Trzeci Synod Diecezji Sandomierskiej. Sakramenty uzdrowienia. Pokuta i pojednanie. Kościół z natury swej jest święty, zawiera w swym łonie grzeszników i ciągle potrzebuje oczyszczenia, dlatego ustawicznie podejmuje pokutę i odnowę. Wszyscy wierni zobowiązani są do podejmowania wciąż na nowo trudu wewnętrznej przemiany i nawrócenia. To wewnętrzne nawrócenie serca, zawierające żal za grzechy i postanowienie poprawy, wyraża się przez wyznanie grzechów wobec Kościoła, należyte zadośćuczynienie i poprawę życia. Duszpasterze powinni przypominać wiernym, że naturalnym stanem życia chrześcijańskiego jest trwanie w łasce uświęcającej. Należy zachęcać wiernych do częstego i regularnego korzystania z sakramentu pokuty i pojednania, przypominając o warunkach dobrej spowiedzi. W centralnych kościołach większych miast powinny mieć miejsce stałe dyżury w konfesjonale w określonych i podanych do wiadomości wiernych godzinach. W kościołach tych należy również stworzyć możliwość adoracji Najświętszego Sakramentu. We wszystkich kościołach należy zachować tradycję spowiadania pół godziny przed każdą mszą świętą. W sytuacjach nadzwyczajnych wierni mają prawo prosić o spowiedź w każdej porze. Zaleca się, aby w okresach przedświątecznych w ramach dekanatu organizować spowiedź do późnych godzin wieczornych. W czasie sprawowania sakramentu pokuty w warunkach zwyczajnych kapłan powinien być ubrany w strój liturgiczny. Kapłanom posługującym w konfesjonale zabrania się używania w tym czasie telefonów komórkowych, smartfonów, tabletów oraz innych urządzeń elektronicznych, nawet jeśli miałyby służyć do odmawiania liturgii godzin. Należy podtrzymać tradycję comiesięcznej spowiedzi dzieci i młodzieży oraz dorosłych przed pierwszym piątkiem miesiąca. Zaleca się organizowanie nabożeństw pokutnych połączonych z indywidualną spowiedzią dzieci, młodzieży oraz dorosłych na rozpoczęcie i zakończenie roku szkolnego z okazji odpustu parafialnego, a szczególnie w Adwencie i Wielkim Poście. Namaszczenie chorych. Jezus Chrystus otaczał chorych szczególną troską. Poprzez tajemnicę paschalną ukazał głębsze rozumienie tajemnicy cierpienia, które ma wartość zbawczą dla świata. Apostołom polecił troszczyć się o ludzi chorych i dał im władzę uzdrawiania. Duszpasterze powinni troszczyć się o odpowiednią formację osób usługujących chorym w szpitalach, zakładach opieki, schroniskach czy ochronkach poprzez organizowanie dla nich okresowych dni skupienia, katechez i rekolekcji. Należy wyjaśnić istotę sakramentu namaszczenia chorych, podkreślić ważność sakramentalnej posługi kapłana dla zbawienia człowieka, potrzebę wezwania go na czas, szczególnie w niebezpieczeństwie śmierci, oraz konieczność przygotowania chorego do przyjęcia sakramentów. Sakramentu namaszczenia chorych należy udzielać tylko tym wiernym, którzy znajdują się w niebezpieczeństwie śmierci z racji choroby lub starości.
Możliwość przyjęcia tego sakramentu mają osoby poddające się poważnej operacji oraz chorzy, którzy utracili przytomność lub używanie rozumu, jeżeli istnieje prawdopodobieństwo, że jako wierzący prosiliby o to, gdyby byli przytomni. Sakrament namaszczenia chorych można przyjąć ponownie w przypadku pogłębiającej się choroby lub pojawiającej się nowej ciężkiej choroby. W każdym przypadku należy kierować się kryterium stanu zdrowia lub podeszłego wieku przyjmującego. Należy uwrażliwiać wiernych na właściwe przygotowanie mieszkania przed wizytą kapłana u chorego. Powinno się zachować dotychczasową tradycję, czyli stół nakryty białym obrusem, na nim krzyż, dwie świece, szklanka z wodą, łyżeczka, naczynie z wodą święconą i kropidło oraz trochę soli na talerzyku, wata i kawałek chleba do oczyszczenia palców kapłana. Godny podtrzymania jest zwyczaj gromadzenia się wiernych na modlitwie wokół chorego i oczekiwania na przybycie kapłana. Usilnie należy dążyć do tego, aby osoby chore i starsze w parafii zostały objęte regularnym duszpasterstwem. Godna podtrzymania jest tradycja odwiedzin chorych z posługą sakramentalną z okazji pierwszego piątku czy pierwszej soboty miesiąca. Osoby dotknięte ciężką chorobą czy będące w podeszłym wieku należy zachęcać do uczestnictwa we mszy świętej transmitowanej przez radio lub telewizję oraz do regularnego przyjmowania Komunii Świętej w niedzielę i święta, tam gdzie jest to możliwe, bądź do przyjmowania Komunii Świętej duchowej. Można udzielać sakramentu namaszczenia większej liczbie chorych w czasie jednej celebracji. Okazją do tego może być Dzień Chorego, rekolekcje, misje parafialne, pielgrzymki, wizytacje kanoniczne parafii. Podczas wspólnotowego sprawowania sakramentu namaszczenia chorych nie można udzielać go wszystkim uczestnikom liturgii bez jakiegokolwiek wyjątku. Duszpasterze powinni wcześniej wyjaśnić wiernym, kto może przyjąć sakrament namaszczenia, odpowiednio przygotować wszystkich proszących o ten sakrament oraz umożliwić im skorzystanie wcześniej z sakramentu pokuty i pojednania. Tym, którzy kończą swoje ziemskie życie, Kościół ofiaruje Eucharystię jako wiatyk. Jeśli jest to możliwe, powinien być on przyjmowany podczas mszy świętej sprawowanej w domu chorego i udzielony pod dwiema postaciami. Należy pouczać wiernych, że przyjęcie komunii ciała i krwi Chrystusa w chwili przejścia do Ojca ma szczególne znaczenie. Eucharystia jest zaczątkiem życia wiecznego. Duszpasterze powinni czuwać, aby nie odkładano udzielenia tego sakramentu, lecz aby wierni zostali nim pokrzepieni, dopóki mają pełną świadomość.